Pozostaje mi, widzowie, nic y, innego niż zrobić ankietę, żebyście mogli w tej ankiecie zagłosować. Bo tak, no to kurde, no nie jestem w stanie stwierdzić, ale no pewne zmiany na pewno trzeba będzie, widzowie, na gospodarstwie przeprowadzić. Oczywiście dzisiaj też jestem na innym mikrofonie, widzowie. Czy słychać, czy słychać? Zaprezentuję wam, zobaczcie, kupiłem sobie taki mikrofonik. Już nagrywałem na nim jeden odcinek. Ci, co oglądają ogólnie odcinki z naszej też nowej serii, tej Finish Cotton Simulator, to wiecie, że jeden odcinek był zastępczy nagrywany w tym mikrofonie właśnie w moim starym pokoju. I co wam powiem, widzowie, jeszcze? No, ta gierka Finish jest fajna, weźcie sobie, poglądajcie tę serię, bo tam są takie jajca, że naprawdę. No ale wiadomo, co M P G to M P G, no to nie ma co w ogóle, widzowie, tu yy, pier... idź. Także, dobra, yy, kwestia jest następująca. Widzowie, nie wiem, co się dzieje z Janiną, yy, nie widziałem jej przez kilka dni, teraz widziałem yy, ułamkiem sekundy, jeszcze, yy, jeszcze jak ten, nie włączyłem nagrywania, że chyba kręci się na gospodarstwie, więc chyba muszę ją odwiedzić. A jak? Zobacz ta. A żeż ty kur... Ciekawe, co się u Janiny dzi- Gdzie ona jest? Tu, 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 tu. Pe, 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 pe. Janinko, jesteś gdzieś tutaj? Janina, Janina. Widziałem ci i tak, że tu gdzieś chodzisz. Halo. Czekaj. Tu się schowała? Widzowie, czekaj, tam muszę ją znaleźć. Gdzieś się tu pewnie, może za budynek się schowała. Nie. Oło. Dobry! Chodź tutaj. Janina. Odezwij się do mnie. Nie udawaj, że mnie nie widzisz. To jest pierwsza sprawa. Yy, druga sprawa. Co się z tobą dzieje?
Myślałam, że to gangsterzy.
Jacy gangs... A, to co nam mówiłaś, tak?
No.
Dalej tej sprawy nie wyjaśniłaś?
Jarek, ja naprawdę już wszystko spłaciłam, co pożyczyłam.
Nie, nie.
Nawet dałam im więcej, ale oni cały czas chcą takie podatki i w ogóle ja nie mogę tego spłacić.
Okej. Dobra, y, czyli rozumiem, że jeszcze nie, nie wyjaśniło się tej sytuacji, tak?
Ale Jarek, ja oddałam im wszystko, co jakby była im, byłam im dłużna.
No.
Już teraz to oddawałam te głupie ich raty, procenty, ale no stary, no przecież mnie nie stać na to.
No i mam rozumieć, że jeszcze ci się nie udało tego, tego po prostu ogarnąć, tak?
Najgorsze, że ja miałam limit do osiemnastego stycznia, czyli do moich urodzin.
No.
A już jest dwudziesty siódmy, Jarek.
Mhm.
Oni dzwonili dzisiaj.
Janina, i mam rozumieć...
Oni dzwonili, że jutro przyjadą po mnie.
No dobrze, ale mam rozumieć, że jutro przyjadą i co? I zrobią jakąś egzekucję na tobie, czy co? Bo ja nie rozumiem teraz.
Że normalnie mi powiedzieli, że, że będę kaput.
O co ci chodzi? Że co?
Kaput.
Że ty będziesz kaput?
Tak.
Janina, co ty się żeś wpieprzyła? I co teraz, jak, znaczy nie, powiedz mi, jaki masz plan na tą sytuację? Co ty chcesz teraz, nie wiem, zrobić, żeby było dobrze, no.
No chyba sprzedać ciągniki.
No ale sprzedasz ciągniki i co? No i co?
No i oddam im te raty, których tak naprawdę nie jestem dłużna, bo to oni sobie to wymyślają.
Yy. Janina, tylko teraz pytanie. Czy sprzedasz ciągniki ci wystarczy kasy na to, żeby oddać im dług, który sobie tam powiedzmy wymyślili? Po cholerę powiedz mi, w ogóle pożyczałaś pieniądze od jakichś pajaców, gangsterów. Po co? Po co ci to było? To jest pytanie na śniadanie.
No, dobre pytanie, też sobie zadaję. Jak sram.
No ale dobra, no teraz kwestia następująca. Co ty byś chciała sprzedać? Który? Co? Chargera, Mustanga, samochody, które kurde mają tyle historii i co chciałbyś je od, od, od tak po prostu sprzedać?
Dobra, ja ich porwę.
O, to, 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 to ci odradzam, od razu ci mówię. Bo jeżeli ty ich porwiesz, to ci powiem tak. Będziesz miała przeklapane. Jeszcze jak się o tym dowie police, police, to już od razu idziesz siedzieć. Oni chcą ciebie ukatrupić, a nie ty ich. Więc ty jesteś po dobrej stronie torów. Tym bardziej, że nie masz nim nic. No, oddałaś im kasę, to co, no wiadomo, no. Pożyczka to pożyczka, no wiadomo, z reguły pożyczka jest na procent, ale oddałaś im kasę, tak?
Jarek, słuchaj, ja ci chcę od razu powiedzieć, że jeżeli jutro nie będziesz mógł się ze mną skontaktować, to są dwie opcje.
No. Mhm. Jakie?
Jedna opcja to jest ta, której będę się trzymała. Będę spróbowała się przed nimi ukryć, no i wtedy wygłówkować jakiś plan na nich. A druga opcja jest taka, że nie zdąży i mnie zabiją.
Mhm. No, nie wiem, dobra, po, mam dla ciebie pomysł, yy, znaczy po, propozycję. Pożyczysz mi do, yy, do kamieni ten, ten?
Spoko. Jak e, w testament już zapisałem,
Co napisałeś w testamencie?
e, że przekazuję wszystko e, dla wszystkich ludzi ze wsi oprócz ciebie.
Mhm. O ty mendo. A dlaczego akurat mnie wykluczyłaś?
No mnie wkurzasz.
Dobra, mogę pożyczyć ten do kamieni.
No możesz.
Dobra, to poczekaj, to idę po ciągnik. Widzowie, weźmiemy ciągnik i lecimy pozbierać te kurde kamienie. A weźmiemy.
Słuchaj, jak coś to żartowałam.
No.
Nie, w testamencie ty jesteś uwzględniony, ale gdzie już?
A gdzie już?
Nic! Przepisałam mu tylko zawartość e, drewnianego klozeta.
Naprawdę?
Ale klozet jest dla ciebie jak coś.
A dla, a, a, dla, a, dlaczego, a dla Dziejusia dlaczego nic?
Dla ciebie jest zbiornik.
Na co?
No, zbiornik na kopę z kibla.
Aha.
Z zawartością.
Czyli ja mam, a ja, czyli ja mam lepsze rzeczy niż Dzie- Dziejuś?
Mm, wszystko.
Kurde, dziękuję ci, Janina, dziękuję ci.
Ale to dopiero jak pomrę, jak będę żyła, to nic.
No dobrze, no to okej, no ale to wiesz, w razie czego tak na, na przyszłość dobrze wiedzieć.
Tylko nie, pomu- nie pomagaj gangsterom mnie złapać za to.
Yy, no oszalałeś? Yy, o, łuś znaczy?
Co?
Przepraszam. Oszalał, znaczy chodziło mi ten, bo ja dzisiaj z Dziejusiem gadałem i przepra <laughs> przepraszam, oszalałaś. Bo dziś byłem u tego, u Dziejusia byłem dzisiaj i wiesz co Dziejuś mówił?
A, gdzie już... A. No.
Że on to się nie może doczekać, aż ty kipniesz.
Czemu?
No bo wtedy by kasę wziął od ciebie. By całe gospo wziął.
Czy on mnie, on mnie nienawidzi?
Nie no, żartuję, Janina, co ty, gdzieś by takich rzeczy nie gadał. Żartuję, on takich rzeczy nie gadał, tylko my żeśmy się spotkali, bo tak żeśmy się zastanawiali, jak ci możemy pomóc, kurde, w tej sytuacji.
Hmm.
Takiej trochę, ci powiem, że ciężkiej. Ci powiem szczerze, że ciężką sytuację masz.
No. No dla mnie mam, mam ciężką, no tak.
No, ale zobacz, że my też mamy ciężką sytuację. Bo z tego, co mówiłaś i wspominałaś, no to to też troszkę nas dotyczy. Akurat nie wiem dlaczego, ale nas też troszkę dotyczy. Wiesz, o czym mówię?
Mm, no niby tak.
No. Ja, widzowie, nie wiem, czy wy wiecie, o czym ja mówię, ale gangsterzy mówili Janinie, że jak nie odda im tam kasy czy czegoś, to że... że nas Z na przykład. Wiecie, no zabiją nas po prostu. No to o co się Janinko rozchodzi?
No mo, może oni, nie wiem, żartowali.
Janina, słuchaj, ja tam nie chcę się bawić w te twoje sprawy. To jest tym bardziej...
Ale to czemu ty wziąłeś tą zbierarkę?
A ta jest dobra?
No dobra, ale najpierw trzeba tą pierwszą maszyną.
A, tym, tym trzeba najpierw zrobić. No dobra, to poczekaj, to ja przyjadę tamtym drugim. Czy ty przyjedziesz?
Przyjadę.
A ogólnie jesteś bezpieczna w, aktualnie w tym momencie, czy nie?
Nie, cały czas się ukrywam. Dlatego nie mogę nagrywać filmów. Bo boję się, że ktoś mo- może mnie...
Widzowie, i dlatego dziwicie się, że nie było odcinków, no.
Ktoś może, wiesz, na mnie powiedzieć, gdzie ja jestem.
No ja wiem, ja sobie, ale wiesz, ja zdaję sobie z tego sprawę, no bo kurde, to jest trochę takie ryzy- ryzykowne takie, nie?
No nie wiem, czy ty tego nie bagatelizujesz trochę.
Nie. No ja nie, no bo ja to rozumiem, ale nie wiem, czy widzowie to rozumieją.
No ale nie wiem, czy też jakby, wiesz, ty to poważnie traktujesz. Bo ty wiesz, ty jesteś policjantką, tak, yy, łachmytą i to jakby jest tak, że ty, nie wiem.
Ja to traktuję poważnie. No ale, Janina, ja ciebie rozumiem, tylko że kwestia jest następująca, że ty powinnaś tę sytuację wyjaśnić i żyć sobie jak człowiek, a nie kurde już, nie wiem, z miesiąc czasu po prostu się boisz o własne życie.
Znaczy, no ja próbuję to wyjaśnić, no.
Spłaciłaś im kasę, tyle ile miałaś spłacić. I oni jeszcze oczekują od ciebie więcej, no.
No bo ja cały czas jak teraz nie nagrywałam, to pracowałam, pracowałam na różnych robotach, żeby im zwrócić.
Janina, przyzna a przyznaj się, czy pracowałaś na jakichś nielegalnych pracach?
Nie, legalne.
Na pewno?
Wszystko tak, żeby w banku było pokwitowanie legalności.
Na pewno.
No tak, no byłam taksówkarką premium, czyli woziłam klientów Mustangiem.
Aha, okej. Czyli jakby nie patrzeć, to wszystko było legal.
Tak, na budowie cegły pomagałam.
Czy to było na przykład illegal, illegal night na przykład?
Nie, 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 legal night.
Okej. No to dobrze, dobrze, Janinko, dobrze, dobrze, spokojnie, będzie wszystko okej.
Eee, ro, ro, organizowałam imprezy nad stawem.
Widzowie... Ale widzowie ci pomogą też.
A jak?
No nie wiem, dobrym słowem cię wesprę.
Aha.
No co byś chciała, żeby finansowo cię wspomogli?
No najlepiej.
<laughs> No wiesz, no Janina, no wpieprzyłaś się sama w długi jakieś, tak? Nie wiem, czy ktoś...
No, jakby nie patrzeć, nie?
Włącz te wysypywanie. Tak?
No, jakby nie mogę.
Uuuu. Czyli to się nie zbiera? Czy o co tu chodzi z tym?
Poczekaj, wiesz, w drugą stronę lepiej, do pola jakby, wiesz?
A, wiem, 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 bo tu jest ta dróżka, okej. Bo tam się pewnie już teraz nazbierało, nie?
No, nazbierało.
Bo ogólnie wiesz, co ja tu chcę robić? Łąkę. Bo tu mam, zobacz, to jest ta moja łąka.
Aha.
I jeszcze tutaj zrobię łąkę, no to będzie, wiesz, połączone wszystko i będzie taki dobry kawałek, bo teraz tamta jedna łąka odchodzi, więc muszę coś powiększyć. Widzowie, bo odchodzi łąka nam tam za torami.
Ciekawe, czy Janina dożyje.
Co?
Ciekawe, czy Janina dożyje tych czasów.
<laughs> No żyję, spokojnie, no bo ja teraz będę siał tą łąkę, no. Znaczy nie dzisiaj, prawdopodobnie jutro, ale no dzisiaj tam chcę, chcę, chcę te właśnie kamienie stąd pozbierać, bo tu od cholery kamieni jest. Jak tak wiesz, tym.
Pewnie niektórzy będą się cieszyli, że już nie będzie komu na przykład cię już się wyzywać od lat.
Będą się cieszyli. Tego będzie mi akurat brakować w razie czego, Janina, ale mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji, no. Mam nadzieję, że, że nie kipniesz. Po prostu. Jak najzwyczajniej w świecie mam nadzieję, że nie kipniesz.
Dobra, a ty będziesz mnie na duchu wspierał, czy ty kamienie zbierał? Bo to jest różnica.
No ale co ja mam tu zbierać, jak tu mało tych kamieni? Dawaj więcej ustrugaj.
No ale to nie jest zgrabiarka.
A. Yy, ogół, ogółem to...
To...
Janina, ja trzymam na ciebie kciuki, za ciebie kciuki.
Aha.
Ja bym ci chętnie pomógł.
Finansowo?
Ile potrzebujesz?
No oni sobie wymyślają, wiesz, w setkach.
No to nie mam tyle, niestety, sorry. Choćbym chciał, to nie mam.
No wiesz. Ale ja naprawdę im oddałam to, co ten prawie.
No dobrze, ale wiesz, ja... No teraz aktualnie na koncie mam pięćdziesiąt cztery polskie tysiące.
Ha.
Troszkę co nieco jeszcze w gotóweczce mam. Yy, bo warsztat tam... Powiem wam, że warsztat kręci się, widzowie, ale tak kurde, ostatnio coś przycichło, czy tam się te samochody nie psują, czy co. Pewnie brakuje dobrej rek- reklamy, widzowie. Tak kiedyś w telewizji, co poszła reklama, co Janina tam mnie podreklamowała. Telewizja, co u Janiny była.
Jarek, obiecaliśmy sobie coś, że będziemy szczerzy, że będziemy już zawsze szczerzy z widzami.
A. To znaczy?
Powiedz prawdę, to co mi opowiadałeś tydzień temu.
To znaczy co?
O tym, że zastanawiasz się nad zamknięciem warsztatu. Powiedz im.
Kurde, no nie wiem, czy tego nie wytnę, co powiedziałaś teraz, bo nie chcę, nie chcę o tym gadać nawet.
Jarek, ustalaliśmy, że będziemy normalni na filmach i będziemy mówić to wszystko, co się u nas dzieje.
Ale Janina, jak ja, jak ja tego, ale jak ja tego nie wytnę, to wiesz, że będą się ze mnie śmiać.
Nie będą się siły śmiać, a, mo- a skąd wiesz, a może ktoś ci pomoże, a może ktoś cię zapromuje, ktoś powie, przyjedzie jakiś, nie wiem, widz do ciebie.
Janina, wiesz, że to nie jest dla mnie, kurde, taki nie, nie jest łatwy temat ze mną.
Mu... Ale słuchaj, ja wiem, ale pamiętasz, jak gadaliśmy raz z widzami, że już odnośnie mojej sytuacji, że nie można kłamać, nie można oszukiwać, tylko trzeba mówić, co się dzieje, bo to źle wychodzi później.
No widzowie, no powiem wam, powiem wam szczerze, nie? Powiem wam szczerze, no. Dobra, nie wytnę tego. No powiem wam szczerze, widzowie, zastanawiam się, czy nie zamknąć warsztatu, bo nie mam żadnych klientów. Nikt do mnie nie przyjeżdża już.
Nie martw się, Jarek, ja coś wymyślę. Jak sytuacja u mnie się ustabilizuje, coś wydumamy, stary.
Nawet ostatnio, widzowie, zrobiłem yy, tego. Takie kilka ulotek napisałem długopisem i zostawiłem i w, na stacji i tego. I nikt, widzowie, no powiem wam wprost, no nikt do mnie już nie, przy, nie, nie przyjeżdża do mnie na warsztat, a przecież ja, widzowie, znam się na robocie, ja dobrze robię, naprawiam dobrze samochody i nie za dużo cenę. I nikt nie przyjeżdża do mnie już.
Jarek, ja już mam nawet pomysł, wiesz?
No.
Jak rozwinąć twój biznes.
Jak?
Tylko ja najpierw muszę pozałatwiać swoje ciężkie sprawy, żebym ja w ogóle przeżyła.
No to, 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 to już przeżyjesz chyba, co?
Bo jak Jarek ja pad, bo, bo jak ja padnę, to już i twój biznes pierdolnie wszystko.
<laughs> Janina, nie płacz! Możesz chociaż ty nie płakać?
No dobra.
No widzowie, no mówimy wam jak jest, no u mnie jest ciężka sytuacja z biznesem akurat teraz.
Nie, u mnie cięższe akurat. U mnie cięższe, bo ja...
No u Janiny cięższa, u mnie ciężka sytuacja z biznesem, no muszę jakoś to, widzowie, nie wiem, rozpromować, no nie wiem jak ja mam to ogarnąć.
U mnie jest najcięższa, bo ja mogę pisać kalendarz w każdej sekundzie.
Wiem, Janino. Ja jadę wysypać to koło warsztatu na łąkę.
To mnie wspieraj, Jarek, to mnie wspieraj w tym.
Ja cię wspieram, a w ogóle, widzowie, tu też mam łąkę koło warsztatu, tylko wiecie co jest najlepsze? Że ja o tym, widzowie, zapomniał. Ja tu nie kosiłem jej, ale w tym roku będę kosił. Spokojnie, w tym roku będę. Ja cię wspieram, zawsze cię wspieram, jak mogę.
No, to żebym smutna nie chodziła.
Janina, nie będziesz smutna chodzić, jak będziesz miała wszystko wyjaśnione. A te bele to kurde muszę tu stojać?
No, będę musiała zabrać, ale to ja zabiorę, jak mnie się sytuacja biznesowa wyklaruje, bo ja teraz jestem tak smutna.
Ja też jestem smutnawy. Coż to kurde było? Co to było?
Co?
Jakiś gaz poszedł?
Nie, zakłócenia w radiu.
A, gdzieś te zakłócenia się tu kurde robią.
Pewnie fale inne łapie.
Fale, tak!
Dobra, kamienie wysyp wysypałem kamienie. Tutaj. Jadę jeszcze tam kilka, muszę kamieni zebrać. I będzie na dzisiaj po robocie, jak to mówią, kurde. Będzie po robocie.
O cholera, Jarek!
Co? Co?
Chyba widziałam samochód.
Jaki?
Nie wiem, czy nie tego gangsterów. Ja się, ja się chyba muszę ukryć.
Dobra, to ja zaraz wracam do domu, już tylko, tylko zbiorę jeden pasek tutaj.
Tak, na bank to oni jeżdżą.
To chowaj się, to idź gdzieś, ale nie chowaj się na gospodarstwie, bo nie daj Boże, do ciebie zajadą, to będzie po tobie.
No, masz rację.
Leć, nie wiem, do kościoła się schowaj.
Nie, ale to już mój chyba ostatni dzień.
No i zajebiście, widzowie. Widzicie, kręci się ktoś koło Janiny. Uciekaj.
Zostawiam ciągnik.
Dobra, ale uciekaj stamtąd.
A jak oni będą chcieli, nie wiem, może ciebie dorwać?
Nie będą chcieli mnie dorwać.
Dzwoń do mnie wtedy, ja ci pomogę, ja, ja zasłonię ciebie, jak będą do ciebie strzelać.
Nie, nikt mnie nie... Nikt mnie nie będzie chciał porwać. Z jakiej racji niby by chcieli mnie porwać?
Aaa!
Halo? Halo? Janina? No nie gadaj tak, że ktoś się porwał. Dorwał znaczy. Jak porwać, to szybko by może nie zdążył. Halo? No i zasięg się urwał. No i gdzieś pewnie albo uciekła, albo nie wiem. Dobra, ja wezmę ten do kamienia, tu nie będę zajeżdżał na jej gospodarstwo, żeby nikt nie myślał sobie, że ja z nią mam jak coś w ogóle wspólnego. No jedzie jakiś. Samochód jedzie jakiś. O żeż kur... No to nieźle, to nie... Oby to nie oni. Czekaj, ta zaparkuję tu.
Ula cwaniaku.
O kur...
Chodź tutaj.
Yy, słucham. O co chodzi?
Chodź tutaj. Cwaniaczku. Włazisz do tej szopy.
O co... Do której?
Tutaj, do szopy.
Tu?
Włazisz.
O co chodzi?
Zamknij to wieżeja.
No dobra.
Natychmiast.
Ty, bo one się... A.
I chodź tutaj. I teraz słuchaj mnie.
No i słucham.
Panie Jarku.
Czymś pomóc?
<laughs> Co? Koleżaneczka nam wisi trochę pieniędzy.
Znaczy, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Znaczy, jaka, jaka koleżanka, bo...
Dawaj to, co masz przy sobie.
No to, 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 to nie mam kasy. Ale o co chodzi?
Dawaj portfel.
Ja nie, ja jestem nikomu nic winien. To jest pierwsza sprawa.
No i teraz, no to dobra, to teraz patrz.
Ła.
Dobra, biorę telefonik. O, portfelik. O, jednak było. Raz, dwa, trzy, cztery stówki.
Dobra, mogę ten telefon tylko? Mogę ten telefon tylko odzyskać?
Nie, telefonik się przyda.
No weź, chłopie, no daj ten telefon chociaż, dobra, weź tę kasę, ale...
Eee, słuchaj. <laughs> Za dwa dni my wpadamy. I albo szykujesz kasę, albo zabieramy z maszynki. Od ciebie, od Janinki.
Ale pierwsza sprawa. Jak, ja nie mam nic wspólnego z tą sprawą, no to o co chodzi?
Jeszcze tego trzeciego. On gejusz, czy jak trzeba go znaleźć?
Kogo?
No ten trzeci wasz kolega.
Aha. Tylko pytanie, ja nie mam nic z tym wspólnego, to o co chodzi?
Pff, ale chyba masz koleżankę, tak?
No ale to, że nie wiem, Janina ma jakieś długi, to nie znaczy, że ja mam, tak?
A, a to nie, no to tak, dobra, to masz ten telefon, masz portfel z powrotem, no dobra.
O. Dobra, to dziękuję. Oła!
Głupi jesteś?
To?
Ty jesteś głupi czy co, naprawdę?
Gościu, ja to otwieram. Zostaw to, ja to odbieram.
Słuchaj, zrozumiałeś czy nie? Zrozumiałeś czy nie?
Oż ty. Dobra, spokojnie, dobra, zrozumiałem. I dwa dni będziecie po kasę.
Tak.
Ożeż. Yy, to, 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 to będzie kasa, no.
Będzie kasa?
Jak coś, to będzie.
No właśnie, coś... Musicie coś wymyśleć. No dobra, to z farcikiem, nie?
A ile tej kasy? To, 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 to.
Jak ile? No odsetki, odsetki, nie mówiła koleżanka?
A ile tych odsetek tam?
No my liczymy teraz pięćdziesiąt tysięcy dziennie.
Ożeż ty kur... To ile tam będzie tej kasy?
Także
To ja powiem Janinie, przekażę. Jak ją gdzieś zobaczę, bo i...
osiemset, osiemset pięćdziesiąt.
Tysięcy?
Tak.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia. <laughs>
Ała. No ale dostałem, kurde, po mordzie. Eee, zobaczcie, takim Durango czarnym. Ja pierdzielę, jaki ja mam z tym, widzowie, związek? Janina długów się narobiła i jeszcze oni chcą, kurde. I ode mnie kasy chcą, skurczybyki? Nie wiem. Ja tu się zastanawiałem, żeby te ciągniki sprzedać. Lepiej, żeby jeszcze się tak skończyć, że oni mi pozabierają. Widzowie, w komentarzu pod tym odcinkiem yy, jest ankieta dotycząca tego, yy, czy sprzedajemy Ursusa, czy nie. Na początku zajmiemy się tym, nie? Więc ankieta, czy sprzedajemy Ursusa, czy nie. I tam jest odpowiedź tak lub nie. Więc zagłosujcie, proszę was, w komentarzu pierwszym u góry macie ankietę. Zagłosujcie i będzie zajebiście, nie? Wtedy będziemy mieli to wyjaśnione, czy go sprzedajemy, czy nie. No nie ukrywam, że jest dla mnie sentymentalny, wolałbym go nie sprzedawać, ale to jest wasza decyzja. Bo to wiecie, stworzymy wspólnie tę serię i razem zadecydujemy. Także no co, no. Dziwna sytuacja, przyjechali do mnie gangsterzy, jeszcze po mordzie mi dali. Janina ma dwa dni, musimy coś wykminić, także na, odcink- na odcinku Janiny prawdopodobnie będziemy kminić, co mamy z tym zrobić. Trzymajcie się, nara.